You're so hypnotizing. Could you be the devil? Could you be an angel? Your touch magnetizing.
Siemanko ludziska, w dzisiejszym filmiku będziemy mały pokazik yy, z Happy Wheela. Oczywiście bardzo się zacina, więc nie będę w ogóle nagrywać. Nie! To powinno być takie bardziej intro. Ale zresztą nie wiem, bo nie mam pomysłu na intro. A teraz barakuda! Czemu ja nie wygrałem? Się pięknie rozkroczyłem. Więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i tak dalej i tak dalej. A zresztą komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie ten film. Cześć, do widzenia i nara. Bo to jest taki przedstawiający, bardzo przedstawiający moją pierwszą grę, potem będzie Zagrajmy w Mity i Sandały dwa. Więc cześć. Z nowym intrem.
You're so hypnotizing. Could you be the devil? Could you be an angel? Your touch magnetizing.